Wyobraź sobie, że Lalka mogła mieć zupełnie inny tytuł. Taki, który zmieniłby twoje spojrzenie na całą powieść. Dlaczego Bolesław Prus porzucił swój pierwotny pomysł? Co tak naprawdę oznacza tytuł Lalka? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Prus początkowo chciał zatytułować swoją powieść Trzy pokolenia. Brzmi poważnie, prawda? Tytuł miał oddawać losy trzech bohaterów: Ignacego Rzeckiego, Stanisława Wokulskiego i Juliana Ochockiego. Trzech mężczyzn reprezentujących trzy różne epoki i światopoglądy. Dlaczego więc Lalka? Powody są co najmniej cztery. Zwięzłość. Pozytywizm cenił krótkie, mocne tytuły. Trzy pokolenia było po prostu za długie. Inspiracja prasowa. Prus przeczytał w gazecie artykuł o kradzieży lalki i uznał, że to świetna metafora. Symbolika. Izabela Łęcka przypomina lalkę, piękną, ale pustą w środku. Do tego dochodzi metafora ludzi marionetek. Dosłowne znaczenie. W liście z 1897 roku Prus zdradził, że chodziło mu o zabawkę Heleny Stawskiej. Jak widzisz, tytuł Lalka to coś więcej niż tylko przypadek. To klucz do zrozumienia całej powieści. A ty? Co myślisz o tej zmianie? Wolisz Lalkę czy Trzy pokolenia? Napisz w komentarzu.